Słuchajcie teraz mnie uważnie, ok? Ja tutaj tylko wam coś powiem. Także możecie być przy słuchawkach bliżej lub głośnika. Konto Strok nie jest już moje! Dziękuję, do widzenia! Już nie jest moim kontem i nie piszcie, czy konto jest moje, tak? Dziękuję. Wkurza, już mnie to wkurza. Konto Strok nie jest moje, bo widzicie, ja nie wbiłem level na tym koncie. Ja nie mam dostępu do tego konta. Ja nie pokażę, ja nie pokażę na live, co ja pisałem. Ja nie pokażę, bo mnie odpadł się wyzywać. Co napisałem, to napisałem. Akurat na moim serwerze Discord wysłałem to zdjęcie, także jak ktoś chce zobaczyć, co napisałem do moderacji, to musicie sobie wejść na Discorda i sobie poczytać. Taki gratisik, jak wejdziecie na mój serwer Discord. Także <laughs> trzeba jakieś reklamy. Dobra.